Cześć, dzisiaj zajmiemy się klockami Lego. Sorry, że nagrywam z telefonu, ale kamera mi się rozładowała. Żeby nagrać takie coś, potrzebujemy płytek. Ja mam różne. Jak macie takie stare ulice, no to użyjcie ich, ale jak nie macie, no to jesteście skazani na takie coś. Ale dobra, ja mam takie, więc zrobię na tym. Potrzebujemy jakiegoś ludzika. Ja teraz sobie spokojnie wyjmę ludziki Lego. Starajcie się o taki, żeby wyglądał jak najnormalniej, żeby to nie były jakieś ninja i inne takie, żeby nie były na przykład złodzieje albo jacyś tacy, tylko żeby wyglądali dosyć normalnie. Na przykład ja mam takiego gościa, a wydaje mi się, że jest dosyć normalny. I tak, mamy nasz podest. Właściwie to jest tak. Stawiamy to jakoś tak. I teraz musimy się zająć podstawką na telefon. Ja mam specjalny statyw, ale wy nie macie, jeśli wy nie macie, no to zróbcie go tak. Mamy podstawkę. Pyk. Drugi raz pyk. Żeby była jedna przerwa. Zależy od grubości telefonu, bo mój jest cieniutki. Robi się tak. Można też jakoś tak. I teraz pyk. I stawia się tu taki telefon. I w sensie telefon, można go postawić gdzieś tutaj. I ma się takie coś. I teraz pyk. Fajnie by było, gdybyście mieli jakieś auto. Ja mam takie. W sumie to jest takie auto. Oj. Stawiamy sobie autko tu, ale mamy tak. I widać tu telewizor. Więc radzę mieć niebieskie prześcieradło. Niebieskie prześcieradło trochę wygląda jak niebo, ale też jak prześcieradło. I można go używać jak prześcieradło, więc montuję sobie to niebieskie prześcieradło na telewizorze. Możecie też na czymś innym, byleby miało wygodne coś, żeby się wygodnie to mogło zamontować. Bo chyba rozumiecie.
To nam fajnie by było. No jest pogięte akurat teraz. Przy filmikach nie. Fajnie by było, gdybyście mieli biurową lampkę, gdzieś o taką, no bo ona dobrze naświetla makietę, bo makieta musi być prawie przede wszystkim naświetlona. To nam przeszkadza? Tego nie ma. Jakby co, to tego nie ma. Tu stawiam samochód i niech to będzie tak. Jest taka aplikacja Stop Motion Studio. Ja mam już ją zainstalowaną i jak u was tych rzeczy nie będzie, ale klikacie New Movie, New Movie, czy jak to tam, i macie takie coś. Jak już będziecie mieli film, to klikacie to i można dograć swój dźwięk. Tutaj, żeby włączyć film, jak będziecie mieli, tu aparat i klikamy aparat, to jest konieczne. I mamy takie coś. Tą strzałką można wrócić i tą też. I mamy dalej tak, ale robimy tak. Pyk, pyk. I mamy takie coś. Teraz ustawiamy ten telefon tak, jak ma być. Pyk, pyk. I mamy tu takie coś, że mamy tu strzałkę do wracania. Tu mamy czas, żeby robiła automatycznie zdjęcia bez klikania. Tu mamy... Oj. Tu mamy do robienia zdjęć. Tu mamy do pokazywania całego filmu, jak już będziecie mieli. Więc tak. Ja zabieram się za nagrywanie filmu. I to będzie jakoś tak. Muzyka teraz nie widać, więc udajmy, że niby jest nagrany. Wcale nie jest. U was po paru sekundach, a u mnie po 5 minutach wyszedł nam taki filmik. No tak trochę taki niedopracowany, bo żeby wam pokazać, taki na szybko on jest. Ale to mniej więcej tak działa. Żeby nie było widać ręki. I to chyba na tyle. A całe moje studio jest niewielkie. Oj. Dzisiejsze moje studio było tej wielkości.
Było tej wielkości. Oj. Całość prezentuje się od... Oj, o, to nie było dobrze. Ach, au.